Zamiast się ukrywać, zamiast wyjeżdżać, to powinien teraz nagrać teledysk z Oliwką Brazil, z dużą ilością kobiet z dużymi oczywiście atrybutami dolnymi.
Siadanie na twarzy i tak <laughs> oliwką w
Powinni mu siadać na twarz, on powinien je klepać.
Wchodzi big money, zrobić big money. Twoja suka patrzy w lustro, widzi kasztany.
Ja mam ogólnie taki apel. Moglibyśmy już w- wszyscy tutaj jako internet przestać trollować i kurwa nie pompować takich ludzi jak Oliwka Brazil? Znaczy wiem, że na początku wi- zabawne coś tam, przyszła se kurwa gruba dziołcha po kurwa solarium i samoopalaczu nawijać kurwa, że jest chuj wie skąd. Yy, no nie, Marki, Warszawa. Wie, wiecie o co chodzi, że spoko, fenomen pierwszy raz, można się zaśmiać, nie? To jest na zasadzie yy, były pierwsze live'y, wiecie, yy, Rafatus Straudomiski, nie? Rafatus Straudomiski, wow, oglądamy, mówimy o tym. Ale teraz jest jakiś Papa Smurfik, no to nie oglądamy już tego, nie? Już się nam znudziło. Co się stało?
Przykryj się, bo tutaj zimno.
Nie zimno, nie zimno, ale dzięki za kocyk. Mamie daj, bo mama jest ten, mama jest zimną.
Zimno ci?
Trochę mamie zimno. Bo mama ma mało body fatu, wiesz? Mhm.
A co to w ogóle znaczy?
No, że ten, że mało ma ten, mało ma mięsa. Ochrona oraz pracownicy. No tam widziałem, że Lipski stoi. Oraz pracownicy Fame, nie wiadomo dlaczego starałem się nas rozdzielić, mimo że nikt nie chciał nikogo bić.
Witam was znowu w Klatce Rzymskiej, razem ze mną potężni włodarze Wojtek Gola.
Konopski informuje mnie, że nie chce, by nasza rozmowa była nagrywana i że skoro nie oglądałem jeszcze jego filmu, to nie ma sensu, by konfrontować zawarte tam argumenty, bo nie ma czasu mi ich oraz filmu streszczać.
Czyli nie chcesz, tak? Chwilę rozmawiałem z Konopskim, ale prosił, by nie nagrywać rozmowy. Gdy
A potem kurwa chodzicie i o mnie piszecie, że jestem kozak w necie, a pizda w świecie. A chłop kurwa przyjechał i kurwa proszę postawcie tam ochroniarza, no nie, Wardęga podejdzie.
jego towarzysz czy tam menadżer zauważył, że naszą rozmowę nagrywa Super Express, to błyskawicznie stanął tak, by zastawić Konopskiego. Dlaczego takim zależało, by nikt nie nagrywał? Ale wiesz co, nie fajnie, że mi nie daliście z nim konfrontacji, nie? Bo ten, ten film nawet co wrzucił, to są już takie... No to jest... To jest wszystko do odbicia, nie? Ale to jest taki kurwa poziom słaby, że aż mi kurwa ręce opadają. Nawet ja bym powiedział, że to jest jeden level pod T V P. To nawet nie jest T V P już, nie? Spodziewałem się mocnych ataków na mnie, też miałem przygotowane odpowiedzi, umęczył mnie, nie?
Od niego dostałem pytanie, kto jest najładniejszą zawodniczką Fejmu chyba.
Nie wiem, ale dwa razy dostałem to pytanie podczas tej gali. Chyba z, od chłopaków z S F D też.
Umęczył mnie ten film.
Będzie, będzie riposta?
Myślę, że tak, ale wiesz, przede wszystkim chodzi o to, że byłem tutaj i mówię, ej, to wyjaśnimy sobie wszystko na bieżąco i bez żadnej spiny, a tutaj jakieś, wiesz,
Tu się jeszcze wydarzy, nie?
Kogo dałem? Kurwa. Co odpowiedziałem? Way of Blonde? Way of Blonde chyba powiedziałem, no. A Pat- Patrycja Wieja też się tu bije? A, to Patrycja Wieja jednak. To mi się pojebało, to sorry. A to zapomniałem, że ona się bije w ogóle.
ochroniarze, że on sobie nie życzy.
Stwierdziłem, że nie ma zbytnio sensu, żeby to było nagrywane, bo nie lubię się zbytnio powtarzać, a jak on nie widział jakichś moich nowych punktów, jak ten film mój wyglądał, to no, tak trochę było to bez sensu.
Kurwa, przecież ja chciałem go bić, ja chciałem tylko porozmawiać, nie?
Ja też chciałem, no. no.
Przecież nikt nie chciał bić. To
Ej, ogólnie, bo ktoś o Mandziu coś napisał, coś wam pokażę, bo mega mnie to zdziwiło. Mega mnie to zdziwiło, czekajcie, już wam pokazuję. Co on kurwa ma na sobie? Czemu on w, kurwa w kabaretkach chodzi? Co to kurwa jest? Mega, mega... Nie rozumiem tego outfitu. Znaczy nie, nie chcę wyzywać czy coś, ale no nie wiem, no kurwa, dziwnie tak. Ale co mu trzeba powiedzieć? Co mu trzeba powiedzieć, że jebany kurwa tak schudł, że ja pierdolę, nie? Nie wiem, ile on teraz waży, ale kurwa waży... No on waży pół mandzia, nie? Więc no. Wyzywajmy? Nie, nie wyzywajmy, niech się każdy ubiera jak chce, po prostu mnie to mega zdziwiło, kurde, no. Mega, no. I Monia chodzi jak chce, próbuje zmienić styl może. No ale kurwa, no jest... Z jednej strony tak, ale z drugiej strony... No nie wiem, no dziwny jest ten outfit, no. Wygląda kurwa jak moja siostra feministka.
tobie też nie dał wywiadu.
Nie, niestety, niestety. Nikt z tego co widziałem, to tylko chyba z, z Wojtkiem pogadał.
Nie wiem, dziwna sytuacja, powiem ci, że już chyba nawet chłopaki z w ogóle Poland
Następnych story odpowiada, że tak wygląda. Ja nie, nie widziałem tego na story, tylko to na grupę. Znaczy mi najpierw ktoś to podesłał, ja to na grupie wrzuciłem.
mają większe jaja.
Kto?
Konopskim materiałem swoim.
Ja zarzuciłem kawał, że Leksio jest w szpitalu, ma problemy z sercem, czternastolatka mu złamała, piętnaście koła lajków miałem.
Do chuja.
Ale ja też Leksia broniłem, po prostu sobie żartuję z każdej sytuacji.
Nie no, ty to tak go broniłeś chyba najostrzej, nie?
No kurwa, ty!
Powiedziałeś jakby...
Dla mnie to jest takie skurwysyństwo, rzucanie takich oszczerstw.
Bo ja...
Wziąłem go kurwa, nie wiem co mu zrobił, jak mi tak powiedział. Ale oskarżać o pedofilię i to wiesz, jak to jest nieprawda, to mnie by pojebało. I to tak autentycznie.
No Aleksiu widzisz, wyjeżdża i pierdoli to.
No zniszczył mu życie, kurwa, no.
No.
Się zapowiada?
Rewanż?
Mhm.
Ale to rewanż chyba młody ma syn.
Też.
Ale później ty też. A.
Mhm. Wszystko na to wskazuje.
Sylwek, sporo nazwisk ogłoszonych na dwa tysiące dwudziesty drugi rok w organizacji.
Majewskiego walka mnie najbardziej
Dobra, i teraz pytanie, kto miał lepszego wąsa? Turski czy ja? Tak szczerze, na, na, na gali. Kto miał lepszego wąsa? On? A, ty. A. No to dziękuję, że ja. Dziękuję.
interesuje.
A może sprostuje Sylwestra, a może Sylwester na koniec tego cage'a powie, kurde Daniel, no za kilka rzeczy cię muszę przeprosić. Zobaczymy, no.
Ta no.
Fela, nienawidzę
No to podejrzewam, że Wardęga będzie kogoś przepraszał, no. <laughs>
śmiecia, naprawdę.
Nie, powiem ci tak. Yy, ta reakcja, yy, że nienawidzę śmiecia i tak dalej.
Ja szedłem tędy, zaraz ja będę. Będę na filmie. Serio, będę na filmie. Zaraz będę.
Bo wiesz, ja ci najpierw powiem moją wersję.
E, no, no dawaj.
Gdzieś publikujecie rzeczy yy, z życia, to po, też publikujecie po to, żeby się komentował.
Tu Jasiu idzie i tu ja jestem. Ja jestem, jestem na filmie. Muszę napisać. trzy pięćdziesiąt pięć, jestem tam w tle. Serio? Tu jestem. Tu jestem. <laughs> Mogę się odwrócić i pomachać do kamery. Wuja tu jest. Załapałem się. <laughs> Jestem sławny.
No nie zawsze tak, ten komentarz jest pozytywny.
Trafny.
Być może też, ale to zawsze się musi liczyć, że i z pozytywnym, i z negatywnym.
No właśnie. Tutaj idziemy?
Najlepszy jest Nikola, co za nimi idzie. Jakby coś się działo. <laughs> O.
Czy gdzie indziej?
A ja nie wiem, to też chętnie
No, pozytywny, negatywny, no ale ostatnio walczysz tak, mówiąc
Tak szczerze, delikatnie bym powiedział, że średni obraz jest na tym filmie. Jeszcze tutaj ten.
szczerze, nie?
No.
Walczysz z tą wiarygodność, wiarygodnością i sprawdzaniem informacji.
No.
Ale powiedz mi, Sylwester, tak szczerze, ile razy zweryfikowałeś bezpośrednio u mnie jakąkolwiek informację?
No.
Ile razy?
Dobra, do której informacji pijesz, że była nie,
Bezpośrednio u mnie.
Nie, ile razy we swoich materiałach zweryfikowałeś, zweryfikowałeś coś u mnie?
nieprawdziwa? Ja w moim materiale... W moich materiałach nie sprawdzam, znaczy nie weryfikuję z daną osobą. Wiem, że jest to błąd, bo teoretycznie taki rasowy reporter w telewizji powinien weryfikować. Ja działam w internecie i wiesz, no nie pytam na przykład Wersow, ej, na, pe na pewno to logo ukradłeś, bo już to potwierdziłem z drugą stroną.
No, no tak, ale u nas nie ma drugiej strony, jesteśmy tylko my, czy, co nie? Nasze życie.
No tak, ale to do której informacji?
Nie. O wszystkich sytuacjach. No, była ta sytuacja
Czy on ma takie dziury w twarzy? Od czego to jest? To jest jakieś, to są jakieś pozostałości po trądziku, czy co?
Nie, że się przypierdalam, nie? Po prostu mnie to interesuje. Sterydy? Nie no, chyba sterydy nie. Blizny po trądziku, okej. Bo ja miałem takiego kolegę, który on miał strasznie wysypaną twarz, jak był młodszy i właśnie też mu takie jakby pozostały takie.
Sytuacja, przed chwilą o tym mówiłem na...
Na przykład Lexi Murzynka, no to i ma jest głos, nie?
Czekaj, tylko napiszę.
Więc... W okularach, witam.
O, Sebastian, Sebastian, Jezu, jak ja tęskniłem za tobą, nie?
Nie, ja dobrze poznaję, czy nie?
Nie wiem, no.
A zdejmij okulary. Tak, jak to już zamknąć?
Nie no, ale pięknie wyglądasz.
Jak ty nigdy mnie nie widziałeś.
Pierwszy raz się ubrałeś jak człowiek, stary. Myślałem, że cię spotkam w sandałach, w skarpetkach.
No widzisz.
Ale jestem pozytywnie zaskoczony, bardzo ładnie dzisiaj wyglądasz.
Sandaki, skarpetki.
A co tutaj robisz?
Nic, przyszedłem sobie po- pogadać z ochroniarzami.
O, nie, masz zakontraktowaną już jakąś walkę, czy nie?
A, nie bierz mnie tu pod chuja, byczku.
Ale brody nie dotykaj, bardzo nie lubię tego.
Bo co?
No, słucham?
O co?
Bardzo nie lubię tego.
A to przepraszam, to przepraszam.
A plotki te, co się pojawiły?
Zaraz będzie.
Które?
No wiesz, o czym mówię. Tematy y, prywatne i tak dalej.
No, chujowo, chujowo.
Ale wiesz, nie lubimy się, więc weź.
Właśnie, dlatego, dlatego nie, nie pytaj o to, co ja, co ja mam do powiedzenia, okej?
Dobra, ale mógłbyś mnie nie klepać po twarzy i tak dalej.
Mam taką prośbę.
Nie lubimy się i tak dalej, no to jest wybór.
Idź, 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 idź.
A ostatnio ta sytuacja.
No, no i co?
Ja mam wrażenie, że Majewski przed tą, przed tą konferencją tak sobie, no x czasu wcześniej posiedział w domu i mówi, kurwa, tak mnie wyzywają, ale on kurwa głupi nie jest, więc zdaje sobie sprawę, że w internecie wystarczy, liczy się twoje ostatnie wystąpienie. Więc możesz kogoś poklepać po, po, po tym, po twarzy, możesz naodpierdalać różnych rzeczy, ale raz pójdziesz i się zaprezentujesz jak człowiek i będzie, o nie, no to, to teraz poznajemy prawdziwego Daniela, nie? Daniela, kurwa, Sylwestra czy kogokolwiek innego. Liczy się twoje ostatnie publiczne wystąpienie, nie? Więc no. <laughs>
Dziwisz się?
Nie żałujesz w ogóle tej sytuacji?
Nie, nie.
Bo wiesz, dla mnie to wyglądało dziwnie. Podchodzę do ciebie i się nawet wydaje, że się witaliśmy.
Nie właśnie, to widziałem gdzieś, mówiłeś u Rogozińskiego. Nie, nie, nie podaliśmy sobie ręki. Poza tym miałeś, miałeś kulę, to jak mieliśmy podać rękę?
Wydaje mi się, że wiesz, odstawiłem i podaliśmy.
Nie, nie.
I normalnie gadaliśmy, w pewnym momencie zaczynasz mnie tutaj łapać. Gdzieś to nie miałeś, ten, nie miałeś tam zamysłu, żeby jakoś mnie w ten sposób poniżyć?
Trochę tak. Może nie poniżyć, tylko no to dojebać ci tak, że kto ma skumać, ten skuma.
Trochę tak. Ta, że takie, ty kurwa, ty.
Yy, czy to jest fajne? Nie, nie jest fajne, ale czy się dziwisz? Wątpię. I ja na przykład siebie podziwiam, że ci nie wyjebałem, jak cię spotkałem. Bo naprawdę wyrządziłeś mi wiele krzywdy, nie?
O!
Nie ma co się tu użalać. Być może to kiedyś wyjaśnimy i wtedy liczę tylko na to, że powiesz, kurwa, faktycznie w tym i w tym przepraszam. Tylko tyle. I zobaczysz, że tak będzie. Ale moim celem było cię rozjebać, jak cię zobaczę. Naprawdę. Ja się tak hamowałem, w ten sposób zareagowałem takim uśmieszkiem, hi, hi, ha, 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 ale jak wiesz, podchodzę, już się hamuję wewnętrznie, żeby się nie wyjebać, bo sobie to obiecałem, że to zrobię. A ty mówisz, a co ty masz za okulary? Kurwa, czyli sugerujesz, że jestem spizgany?
Nie, ja, ja nie wiedziałem, z kim rozmawiam. Nie, nie, nie.
Nie gadaj głupot, kłamczuszku.
Nie, nie, serio. Ja się ciebie tak nie...
Przecież już zaczęliśmy gadać, to jest na twoim vlogu. Już zaczęliśmy gadać, a nagle mówisz, a dlaczego ty masz okulary? Przecież chciałeś
Do końca nie
No bo tak szczerze, jak w pomieszczeniu kurwa zamkniętym chodzisz w okularach, no to kurwa dziwnie wyglądasz, no.
No takie to jest... No nie wiem, no.
Wiedziałem, powiem ci, gdyby...
Sugerować, że jestem spizgany na przykład.
Nie, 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 nie. Gdy... A byłeś?
No, <laughs> jak mogę być spizgany?
No teraz i tego się powiedział, ale nie, nie o to chodzi. Podchodząc do ciebie, ja się ta, na tyle nie spodziewałem, że tam będziesz, bo kiedyś mówiłeś, że nie ma w ogóle opcji, bo yy, by musi, musieli ci zapłacić takie pieniądze, żeby ich nie było stać. Więc ja się kompletnie ciebie nie spodziewałem.
Tak, no okej.
No po co mi?
Widzę, że jest gość, ty na mnie
No ale ja nie twierdzę, że ten, że sam tego nie robię, tylko po prostu no to dziwnie, no dziwnie to wygląda, no. Jak ktoś ma taką stylówę, to spoko, to se chodzi w okularach, ale ogólnie w pomieszczeniu zamkniętym albo jak chodzisz w nocy w okularach, chodzisz w okularach nocą, no to kurwa dziwnie to wygląda, no. dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób tak nie chodzi, więc, więc jest to, jest to, to odejście od reguły, nie? A to, że niech każdy se chodzi jak chce se chodzić, no to niech se chodzi, nie?
patrzyłeś z daleka i się uśmiechałeś, więc mówię, jakiś kolega, a czasem wiesz, dużo ludzi mnie zaczepia, nie każdą twarz kojarzę, zwłaszcza kiedy są okulary.
Tak, tak.
Ja dobrze poznaję, czy nie?
Nie za to mamy? Nie wiem, no.
A zdejmij okulary. Tak.
No dobra, ale mówisz, i, i słyszę ten tekst już o okularach, już mnie czyści.
Naprawdę.
Za chwilę widzisz, mówisz do mnie, nie dotykaj mnie, bo się nie przyjaźnimy, ale po chwili pytasz mnie już o mój czuły punkt wtedy, bo miałem naprawdę chujowy okres z Maritą, bardzo. Widziałaś, jak wtedy eksplodowałem. W momencie, w którym zapytałeś mnie o Maritę, powiedz, o co tam u was, jak tam, coś tam, mówię, i wtedy powiedziałem, nie pytaj mnie o takie rzeczy, już widziałeś, że już mam gula. No bo był zły
No ale dobra, z jednej strony, z jednej strony spoko, z drugiej strony nie musisz z nim zrozumieć, z trzeciej strony yy, no sami o tym mówicie w internecie. Ja, ja trochę, ja trochę nie rozumiem tego rozumowania. Ktoś chodzi i mówi na story, a że mamy kiepski okres, że to, że tamto. Potem idzie, potem, potem idzie do gdziekolwiek, ktoś go o to pyta, kurwa, na chuj mnie o to pyta. No kurwa, sam o tym powiedzieć. Jedną rzeczą jest, jakby on o tym nie powiedział, Wardędze, bo o tym, nie wiem, powiedział jakiś ich znajomy i on się przyszedł o to zapytać, nie? To, to takie dziwne to jest trochę.
moment na takie pytanie po prostu. Gdybyś tego pytania nie zadał, to zupełnie inaczej rozmowa by się potoczyła.
Znaczy to już było po tym, jak mnie zacząłeś tam gdzieś tam dotykać.
Tak, tak.
Z czwartej strony Sylwek trochę zbytnio się wpierdala w czyjeś życie i ma się teraz trochę za szeryfa jakiegoś. Raczej, no, raczej nie, niezaprzeczalnym jest faktem, <laughs> że Sylwester lubi się przyjść tak zapytać. On to, kurwa, nie wiem, czy to jest... Nie wiem, to jest coś trochę a la bezczelność, tylko nie wiem, czy bezczelność to jest dobre słowo, nie? Ale wiesz, ziomek się z kimś nie lubi i on nie ma... Taki bezpruderyjny, że on podejdzie i cię zapyta jeszcze face to face o to, nie? Większość osób tak by... A chuj, nie? Już tam jakieś rzeczy były. A on jeszcze podejdzie i wiesz, wiecie o co chodzi, nie? Więc no, a... i czy to jest złe, czy to nie jest złe, no to niech se każdy odpowie.
Dotykać.
No to chuja, byczku.
Ale brody nie dotykaj, bardzo nie lubię tego.
Bo co?
Prawo? Słucham?
O co?
Bardzo nie lubię tego.
A to przepraszam, to przepraszam.
A plotki te, co się pojawiły?
Które? I powiedziałeś, żebym ci nie dotykał, bo się nie przyjaźnimy, co nie? Czyli żebym nie naruszył twojej strefy komfortu.
No.
A potem zapytałeś mnie o coś bardzo prywatnego i w tym momencie, słuchaj, dzisiaj bym ci odpowiedział na to zupełnie inaczej, bo dzisiaj jest kurwa cukierkowo-różowo i bym z chęcią ci powiedział.
Mhm.
I ha, ha, ha. Ale wtedy to mnie tak zdenerwowało, no bo tak jest, taka jest ludzka natura, nie?
Nie, okej, gdyby to było prywatne, to ja bym o tym nie wiedział. To już na tyle nie było prywatne, żeby były o tym artykuły.
Tak, ale mój czuły punkt wtedy. Mówię, że to była taka reakcja, no, nad którą akurat nie panowałem.
Bo wiesz, to jest... Przed chwilą mi zarzucałeś, że nigdy, że nagrywam, a nie pogadam z tobą, a tutaj właśnie miałem pierwszy raz możliwość od razu przegadania, zanim coś nagram.
No. No. No dobra, ale...
I chciałem skorzystać, a prawie zostałem, wiesz, wlepiony w ścianę, nie?
Ale... Dobra, ale dobrze zacząłeś rozmowę? W sensie chciałeś, nie chciałeś wtedy rozmawiać o takich rzeczach.
Ja podchodząc do ciebie, byłem przekonany, że jesteś jakimś moim kolegą, który się uśmiecha, ale nie, nie wiem kim jest, bo miał okulary.
No... No dobra, ale mówisz, że chciałeś to tam zweryfikować, w sensie, że miałeś okazję, w sensie, że ja mówię ci, że ty nigdy nie weryfikujesz i ty podszedłeś, więc była okazja. No ale tymi pytaniami nie chciałeś nic zweryfikować, ani nawet rozmawiać,
Nie, tylko jeszcze jedna rzecz, albo chuj.
bo też nie byłeś przygotowany, wiadomo, że to jest szok emocji, więc teraz nie gadaj. Dzisiaj do mnie zupełnie inaczej gadasz. Uśmiechasz się, pomachałeś ręką, ja też ci pomachałem. Rozmawiamy...
Wtedy też normalnie
Pomachaliśmy sobie.
Nie, było, było, było negatywne flow, negatywne flow od pierwszego spojrzenia i twoich głupich pytań.
podchodzę jak kolega, to ty nagle zacząłeś mnie dotykać. No mówię ci, to była twoj, twoja jakaś subiektywna, bo ja podchodząc do ciebie nie wiedziałem, do kogo podchodzę. Gdybym wiedział, że to jesteś ty, to bym pewnie sobie odszedł gdzieś bokiem.
No dobra. No, no dobra, ale no, było negatywne flow, były głupie pytania, ja byłem na ciebie wkurwiony, no i tak to się nie mogło inaczej skończyć.
Na takiej zasadzie.
Dzisiaj już jak wiesz, jest troszkę inaczej. Dalej uważam, że zasługujesz na wpierdol, ale jeżeli, wiesz, teraz powiedziałeś, że mamy cage, będzie okazja wyjaśnić, no to jeżeli nie zrozumiesz na cage'u, to wtedy ci wpierdolę. Ale
<laughs> O, masz myśleć tak jak ja, bo jestem silniejszy.
No to ta, dajesz mi teraz, <laughs> dajesz mi teraz takie ultimatum, że jeżeli gdzieś ci nie przyznam racji na cage'u, to mam wpierdol automatycznie.
jestem przekonany, że się, jestem przekonany, że się dogadamy. <laughs> Nie, nie, nie. Jeżeli dalej będziesz gadał głupoty. Jeżeli ty... Mamy prawo się mieszać z naszymi tam zdaniami, każdy może mieć inne spojrzenie.
Mhm. Czyli mogę mieć na cage'u inne zdanie, okej, no to mi wystarczy.
Możesz, możesz. Mówię tylko o tym, że jeżeli dalej na przykład ja ci przedstawię coś wprost, a ty dalej będziesz kurwa brnął na siłę.
Mhm.
Ale wątpię, że tak będzie, dlatego mówię, że się dogadamy. No. I będzie gitara. Ale dzisiaj jest zupełnie inaczej.
Nie, ja się cieszę, że pogadaliśmy normalnie, bo właśnie to jest dla mnie bezsensowna sytuacja, że wiesz, gdzieś ty wrzuciłeś na story, że y, jak mnie spotkasz, to będę wlepiany w ścianę i wiesz, i się wiesz, zas...
Tak, że, że powinienem, że powinienem to zrobić.
nie wiem, gdzieś mówiłeś, że to, że na noszach mnie wyniosą i gdzieś, wiesz, mówię, kurwa, czy ja tu mogę normalnie, legalnie przychodzić, czy ja muszę żyć w strachu?
Nie, miałem bardzo duże pretensje i pierdolenie niektórych ludzi o to, że ty byłeś o kulach. No stary Muran to robił, jaki ten z Google Box też do ciebie poszedł, jak on mógł o kulach. No to mu powiedziałem wprost, że gdyby nie te kule, to byś był wlepiony w ścianę. Że, no tak, tak po prostu powiedziałem.
No, ryzyko, no, zawodowe.
No jest, ale no przyznaj też, że wszyscy się pięknie podpinają teraz do ciebie, żeby tylko, wiesz, sztucznie ci powiedzieć, ojej, jaki ty byłeś biedny, jaki on jest zły i tak dalej, i tak dalej, a dobrze wiesz, że za chwilę wszyscy oni odejdą i będzie...
Ale to oczywiście ja wiem, że jak jest dobrze, to są przyjaciele, jak to, to mnie tego nie, to nie ucz, bo ja wiem.
No tak, teraz jesteś na fali, wiesz, wszyscy się pucują, kochają cię i tak dalej, no.
Nie, ale fajnie, że pogadaliśmy.
Tak? Podaj.
Hashtag best friends.
Mnie, mnie zadziwiła jedna rzecz tutaj, bo Wardęga powiedział, że go poprosił, żeby zdjął okulary, bo nie był pewny, czy to jest Majewski. No kurwa, tak szczerze to... Ja już pomijam fakt, że dosyć dobrze jest zna- zaznajomiony z sylwetką Majewskiego, bo nagrywał o nim filmu, filmy i, i, i w sumie... No kurwa, jak... Nie wiem, czy to jest pozytywne, czy negatywne, ale jak idzie Majewski, to go kurwa widać z dziesięć kilometrów, że to Majewski idzie. Więc no. No to już poleciał? No trochę poleciał, nie? No. Też nie wiedziałem, czy to Majewski, może go kojarzyłem. Kurwa, nie, no, no proszę was. Ja jakoś mocno jego życia nie śledzę, no a chłopa jestem w stanie wyczaić, kurwa, z kilometra, no. Ociekał dripem? <laughs> Ociekał dripem. Pomimo tego, że moim zdaniem turbo przeciętne takie zachowanie, bo jak nie chcesz z kimś gadać, jak nie chcesz z kimś gadać, to z nim nie gadasz, ale no kurwa nie klepiesz typa o kulach. Yy, a nawet jakby nie było o kulach, to też kurwa średnio. No kurwa, to zawsze jest takie, zawsze jest takie, wiesz, jak jesteś większy i silniejszy, to co, to masz prawo kogoś, masz prawo kogoś bić. No tu jest, opinie są podzielone, nie? To, to przynajmniej jedna rzecz jest ciekawa i taka zasługująca, bo to nawet z Raczelem kiedyś o tym rozmawialiśmy, spoko, że przynajmniej kurwa nie chodzi i nie pucuje kurwa berła, jak te wszystkie osoby dookoła, yy, które to robią. Więc no. Z drugiej strony, jak ktoś jest mniejszy, to czemu miałbyś mu nie przyjebać, jak jest odklejeńcem? Bo ogólnie w cywilizowanych kurwa rodzinach nie uczą cię, żebyś się bił kurwa. Albo żebyś bił kogoś tak o. No nie wiem, no to też jest... No jest to ciężki temat w sumie, nie? Bo jak będziesz szedł po ulicy i ktoś ci obrazi dziewczynę, to nieważne, czy waży dziesięć kilo, czy trzydzieści pięć, to mu wykurwisz lufę. Z drugiej strony, jeśli on się poczuł jakoś tak, kurwa, jakiś wjazd na rodzinę czy coś, to... No nie wiem, no takie to jest to.
Że zasługujesz
A Majewski to napisał. W sumie dobrze, że wywaliłeś siedemdziesiąt procent rozmowy, będzie o czym gadać na żywo na Cage'u. Wywalimy wszystkie znane do tej pory brudy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na ten moment, jakkolwiek to zabrzmi, zawieszam broń i nie zamierzam robić nic głupiego ani cię atakować.
Jestem pewien, że z naszej rozmowy na żywo wyjdzie wiele dobrego dla dwóch stron. Nikt nikogo nie będzie bić, ale mam nadzieję, że podtrzymujemy jeden warunek. Ten, który z czymś nie miał racji, powie symboliczne sorry i tyle. I Sylwester jeszcze napisał: kurczę, obciął mi się wstęp filmu, ale to tylko kilka sekund. Co do Majewskiego, to zrobił na mnie dobre wrażenie, bo normalnie ze mną pogadał, był całkowicie szczery, nie miał żadnych problemów z, z tym, by rozmowę nagrać. Myślę, że całkowicie wyjaśnił. No nie wiem, ja akurat takich kurwa argumentów nie kupuję. Pewno nasz Cage w przyszłości, to tak trochę to brzmi jak pompowanie liczb pod Cage. Nie wiem, kurwa, dla mnie to jest dziwne. Albo kogoś kurwa lubisz, albo kogoś nie lubisz. Nie może być tak, że kurwa kogoś nie lubisz przez trzy lata, spotykacie się po trzech latach, yy, nadal się nie lubicie, a nagle kurwa, bo porozmawiacie pięć minut, to się lubicie. Nie, dla mnie to, to kurwa dziwne to po prostu jest. Albo się lubicie, albo się nie lubicie, no. Bo co, bo ktoś, bo ktoś zgodził się nagrać dziesięciominutową rozmowę, to już kumple? Nie wiem, dziwne to po prostu dla mnie jest. Ja też nie wiem, o czym oni rozmawiali, no nie wiem, może chuj wie, co oni tam robili. Może się nawet pocałowali, no, nie wiadomo. No nie wiem, no żart, no kurwa, no nie wiem,